Jeśli podoba Ci się ta historia, nie zapomnij subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych poruszających opowieści, które chwytają za serce od pierwszych słów. Cisza w domu pogrzebowym Spokój była niemal namacalna. Tomasz Kowalski, 28-letni nauczyciel języka polskiego z krakowskiego liceum, siedział w pierwszym rzędzie, wpatrując się w mahoniową trumnę. Wewnątrz spoczywała Helena Nowak, jego babcia, kobieta, której większość obecnych na sali bała się za życia bardziej niż teraz, gdy leżała martwa. Ksiądz zakończył swoją część ceremonii i zapytał, czy ktoś chciałby powiedzieć kilka słów o zmarłej. Zapadła niezręczna cisza. Tomasz rozejrzał się po sali. Jego wujkowie, ciotki, kuzyni, wszyscy ci, którzy przez lata składali babci wizyty, przynosili prezenty, udawali zainteresowanie jej zdrowiem, teraz siedzieli ze spuszczonymi głowami, nagle fascynując się wzorem na podłodze. Nikt nie chciał kłamać. Helena Nowak była kobietą trudną, ostrą w słowach, bezwzględną w osądach, manipulującą bliskimi przy pomocy swojego majątku. Powszechnie nazywano ją krakowską wiedźmą, choć nigdy nie wprost, zawsze za jej plecami. A jednak teraz, gdy potrzebna była choć jedna osoba, która powiedziałaby o niej coś dobrego, sala pełna krewnych milczała jak grób. Tomasz poczuł dziwny ucisk w piersi. On również nie miał z babcią dobrych relacji. Właściwie prawie ich nie miał. Był zapomniany, ignorowany, rzadko zapraszany na rodzinne uroczystości. Zawsze czuł, że babcia patrzy na niego z rozczarowaniem, jakby widząc w nim porażkę. A jednak nie mógł znieść myśli, że odejdzie ona w takiej ciszy, bez jednego dobrego słowa. Wstał, zanim zdążył się zastanowić. Jego krzesło zaskrzypiało głośno w ciszy kaplicy. Wszystkie oczy zwróciły się ku niemu, zdziwione, niektóre wręcz przerażone. Tomasz przełknął ślinę i powoli podszedł do mównicy. Moja babcia Helena Nowak, zaczął niepewnie, po czym urwał. Co miał powiedzieć? Że była okrutna, że manipulowała wszystkimi dookoła, że nigdy nie okazała mu odrobiny ciepła? A potem niespodziewanie dla samego siebie zaczął mówić. Moja babcia Helena Nowak była kobietą, która nauczyła mnie wartości prawdy. Tomasz zaskoczył samego siebie pierwszym zdaniem. Nie było to kłamstwo. Babcia istotnie ceniła prawdę, choć używała jej głównie jako broni. Pamiętam pewne lato, kiedy miałem 10 lat, kontynuował, improwizując. Babcia zabrała mnie nad jezioro w Zakopanem. Było to lato pełne lekcji i odkryć. Tomasz zaczął tkać historię, której nigdy nie było. Opowiadał o babci, która uczyła go łowić ryby, rozpoznawać grzyby w lesie, szanować naturę.
O kobiecie, która opowiadała mu historię o wojnie i przetrwaniu, o sile charakteru i niezłomności ducha. Z każdym zdaniem jego głos nabierał pewności. Patrzył na twarze zebranych, które z niedowierzania przechodziły w zaciekawienie, a potem w coś na kształt ulgi. Jego wujek Stefan, najbardziej chciwy z całej rodziny, który przez lata zabiegał o względy babci, ocierał łzę. Ciotka Jadwiga, która zawsze rywalizowała z Heleną, siedziała z ustami otwartymi ze zdziwienia. Babcia pokazała mi, że pozory mogą mylić, mówił Tomasz, czując dziwną prawdę w tych słowach, mimo że opowiadał kompletną fikcję. Że za chłodną fasadą może kryć się serce pełne troski. Nie zawsze umiała to okazać, ale jej miłość wyrażała się w małych gestach. W książkach, które mi podsuwała, w pytaniach o moją pracę, w dumie, gdy mówiła innym o moich osiągnięciach. Tomasz wiedział, że nic z tego nie było prawdą. Babcia nigdy nie interesowała się jego karierą nauczycielską, którą uważała za marnowanie potencjału. Nigdy nie pytała o jego życie, jego marzenia, jego problemy. A jednak coś w tej wymyślonej historii brzmiało właściwie, jakby opowiadał alternatywną rzeczywistość, która mogłaby istnieć, gdyby tylko oboje się bardziej postarali. W ostatnim rzędzie dostrzegł starszego mężczyznę w idealnie skrojonym garniturze, który przyglądał mu się z uwagą. Tomasz nie znał go, ale coś w jego spojrzeniu było intensywnego, oceniającego. Zignorował to uczucie i kontynuował swoją opowieść. Babcia Helena miała w sobie niezwykłą mądrość życiową. Kontynuował Tomasz, czując, jak fikcyjna opowieść nabiera własnego życia. Pamiętam, jak powtarzała mi: Tomaszu, ludzie będą cię oceniać przez pryzmat swoich własnych lęków i kompleksów. Nigdy nie pozwól, by cudza opinia definiowała twoją wartość. W sali rozległ się cichy szmer. Niektórzy z krewnych kiwali głowami, jakby rzeczywiście słyszeli te słowa z ust Heleny. Inni marszczyli brwi, próbując dopasować ten obraz do kobiety, którą znali. Gdy rozpocząłem pracę jako nauczyciel, wielu uważało to za zmarnowanie potencjału. Tomasz spojrzał znacząco na wujka Stefana, który zawsze krytykował jego wybór zawodu. Ale babcia powiedziała mi wtedy coś, co zapamiętam na zawsze. Największym bogactwem jest możliwość kształtowania młodych umysłów. Pieniądze przychodzą i odchodzą, ale wpływ, jaki masz na swoich uczniów, trwa wiecznie. To była kompletna fikcja. Helena Nowak nigdy nie wypowiedziała tych słów. Przeciwnie, gdy dowiedziała się o jego decyzji zostania nauczycielem, skomentowała to krótko. Typowe. Kowalski zawsze wybierają najłatwiejszą drogę.
Ale teraz, w tej kaplicy, wśród kwiatów i zapachu kadzidła, Tomasz czuł, że tworzy nową prawdę. Nie o tym, jaka Helena była, ale jaka mogłaby być, gdyby pozwoliła sobie na odrobinę człowieczeństwa. Pewnego wieczoru, gdy odwiedziłem ją w jej domu na Starym Mieście, improwizował dalej, zastałem ją przeglądającą stare albumy ze zdjęciami. Pokazała mi fotografię mojego dziadka z czasów, gdy byli młodzi. Widzisz, Tomaszyl, powiedziała, życie uczy nas twardości, bo tylko wtedy możemy przetrwać, ale nigdy nie pozwól, by ta twardość zamieniła się w kamień. Tomasz poczuł dziwne drżenie w głosie. Mówił o kobiecie, której nigdy nie znał, a jednak gdzieś głęboko czuł, że może właśnie taka była prawdziwa Helena. Kobieta ukryta za murem surowości i goryczy, którego nikt nie próbował przebić. W ostatnim rzędzie tajemniczy mężczyzna w garniturze uśmiechnął się lekko i zapisał coś w niewielkim notatniku. Tomasz zauważył to kątem oka, ale był zbyt pochłonięty swoją opowieścią, by się nad tym zastanawiać. Ostatnie święta Bożego Narodzenia spędziłem z babcią, kontynuował Tomasz, ignorując fakt, że w rzeczywistości spędził je z przyjaciółmi w górach, nie otrzymawszy nawet telefonu od Heleny. Siedziała przy stole, obserwując nas wszystkich z tym swoim charakterystycznym półuśmiechem. Jesteście jak aktorzy w teatrze, powiedziała mi później, gdy zostaliśmy sami. Wszyscy grają role, które według nich powinni grać. Ale ty, Tomaszu, ty jesteś inny. Ty nie udajesz. Tomasz zawiesił głos, pozwalając, by te wymyślone słowa zawisły w powietrzu. Widział, jak niektórzy z krewnych poruszają się niespokojnie na krzesłach. Czy rozpoznawali w tej fikcyjnej narracji ziarnko prawdy? Czy babcia rzeczywiście widziała przez maski, które wszyscy zakładali w jej obecności? Babcia Helena miała dar widzenia ludzi takimi, jakimi naprawdę są, powiedział, czując nagłe ukłucie emocji. Pod jej surową powierzchownością kryła się głęboka wrażliwość i zrozumienie natury ludzkiej. Wiedziała, kto przychodzi do niej z czystym sercem, a kto z kalkulacją. Twarz wujka Stefana stężała. Ciotka Jadwiga nerwowo poprawiała naszyjnik. Kuzynka Agnieszka, która zawsze starała się zaimponować babci swoim luksusowym stylem życia, spuściła wzrok. Pamiętam, jak opowiadała mi o swoim dzieciństwie w powojennym Krakowie, o trudnościach, jakie musiała pokonać, o kompromisach, które musiała zawrzeć. To życie mnie zahartowało, mówiła, ale nie pozwoliłam, by mnie złamało. Zapamiętaj to, Tomaszu. Bądź silny, ale nigdy nie trać swojego człowieczeństwa.
Tomasz zauważył, że wiele osób na sali miało teraz łzy w oczach. Nie wiedział, czy płaczą z powodu jego słów, czy z powodu własnych wyrzutów sumienia. Może zdali sobie sprawę, że nigdy naprawdę nie poznali Heleny Nowak, zbyt zajęci własnym postrzeganiem jej jako trudnej staruszki z pieniędzmi. W ostatnich miesiącach życia babcia wiele czytała, kontynuował, wspominając stos książek, który widział przy jej łóżku podczas swojej ostatniej, krótkiej wizyty. Filozofów, poetów, historyków. Przygotowuję się na ostatnią podróż, żartowała, gdy pytałem, dlaczego nagle zainteresowała się Kantem i Schopenhauerem. Chcę mieć o czym rozmawiać, gdy dotrę na drugą stronę. Ten jeden szczegół był prawdziwy. Helena rzeczywiście czytała filozofów w ostatnich miesiącach życia. Tomasz zastanawiał się przelotnie, czy rzeczywiście szukała w nich odpowiedzi na pytania, które wszyscy sobie zadajemy w obliczu końca. Babcia Helena nauczyła mnie czegoś niezwykle cennego. Głos Tomasza był teraz pewny i silny, że prawdziwa siła nie polega na kontrolowaniu innych, ale na rozumieniu ich, na patrzeniu poza powierzchowność, na dostrzeganiu człowieka ukrytego za maskami i rolami społecznymi. Tomasz spojrzał na zebranych, widział w ich oczach mieszankę emocji, od niedowierzania, przez zaskoczenie, po refleksję. Czy naprawdę uwierzyli w jego opowieść? Czy może rozpoznawali w niej swoje własne, niespełnione pragnienia dotyczące relacji z Heleną? Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na jej tarasie, patrząc na Wawel oświetlony zachodem słońca, powiedziała mi coś, co zapadło mi głęboko w serce. Tomaszu, pamiętaj, że ludzie, których najtrudniej kochać, to często ci, którzy najbardziej tej miłości potrzebują. Te słowa, choć wymyślone, zabrzmiały tak prawdziwie, że Tomasz poczuł ściskanie w gardle. Czy to możliwe, że intuicyjnie dotknął prawdy o swojej babci, czy pod maską chłodu i krytycyzmu Helena Nowak była po prostu samotną kobietą, która nie potrafiła prosić o miłość? W ostatnich tygodniach swojego życia babcia często wspominała przeszłość. Mówiła o dziadku z czułością, której nigdy wcześniej u niej nie widziałem. Opowiadała o początkach swojego biznesu, o trudnościach, które pokonała, o chwilach zwątpienia i triumfu. Życie to suma wyborów, Tomaszu, powiedziała mi podczas naszego ostatniego spotkania. Niektóre z moich wyborów były błędne, ale nigdy nie żałowałam, że żyłam zgodnie z własnymi zasadami. Tomasz zauważył, że tajemniczy mężczyzna w ostatnim rzędzie odłożył notatnik i teraz słuchał z intensywnym skupieniem, lekko kiwając głową, jakby potwierdzał każde słowo. Babcia Helena nie była osobą łatwą w kontaktach, przyznał Tomasz, dotykając na moment rzeczywistości.
Była wymagająca, bezpośrednia, czasem surowa w osądach, ale pod tą powierzchownością kryła się kobieta o głębokich przemyśleniach, niebanalnej inteligencji i zaskakującej wrażliwości. Kobieta, która nauczyła mnie, że pozory często mylą, a prawdziwe poznanie drugiego człowieka wymaga czasu, cierpliwości i gotowości do patrzenia poza fasadę. Tomasz zdał sobie sprawę, że mówi teraz nie tylko o wymyślonej wersji babci, ale również o swoim własnym pragnieniu, by Helena była właśnie taka, by była kimś więcej niż trudną staruszką, którą wszyscy omijali szerokim łukiem. W ostatnich dniach swojego życia babcia Helena powiedziała mi coś, co będzie mi towarzyszyć do końca moich dni. Tomasz zbliżał się do końca swojej improwizowanej mowy. Tomaszu, powiedziała, trzymając moją dłoń swoimi dłońmi, naznaczonymi czasem i pracą, pamiętaj, że miłość to nie zawsze ciepłe słowa i czułe gesty. Czasem to trudne decyzje, niewygodne prawdy i lekcje, które bolą, ale zawsze, zawsze to troska o dobro drugiego człowieka. Tomasz poczuł, że jego oczy wilgotnieją. Czy naprawdę opłakiwał babcię, której prawie nie znał? Czy może opłakiwał relacje, której nigdy nie mieli? Możliwości, które zostały zaprzepaszczone? Dzisiaj żegnamy kobietę silną, niezależną, bezkompromisową. Kobietę, która nie zawsze była łatwa w kontaktach, ale która zawsze była autentyczna. Kobietę, która nauczyła mnie, że prawdziwa wartość człowieka nie leży w opinii innych, ale w wierności sobie i swoim zasadom. Tomasz zauważył, że wielu zebranych płakało teraz otwarcie. Nawet wujek Stefan, zawsze taki opanowany i cyniczny, ocierał łzy. Czy płakali z powodu straty, czy z powodu własnych zmarnowanych szans na prawdziwe poznanie Heleny? Babciu, zakończył Tomasz, zwracając się bezpośrednio do trumny, dziękuję ci za wszystkie lekcje, które mi dałaś, za twoją mądrość, twoją siłę, twoją autentyczność. Obiecuję, że będę żył zgodnie z wartościami, które mi przekazałaś, że będę patrzył głębiej, słuchał uważniej i kochał odważniej. Spoczywaj w pokoju. Gdy Tomasz wracał na swoje miejsce, zapadła głęboka cisza. Nie była to jednak cisza zakłopotania czy obojętności, która panowała przed jego przemówieniem. Była to cisza pełna refleksji, może nawet pewnej skruchy. Po zakończeniu ceremonii, gdy żałobnicy powoli opuszczali kaplicę, Tomasz stał samotnie przy trumnie, zastanawiając się, co właściwie się wydarzyło. Czy oddał hołd kobiecie, której nigdy naprawdę nie poznał?
Czy stworzył fikcyjną postać, by wypełnić pustkę po rzeczywistej Helenie Nowak? Nagle poczuł dłoń na ramieniu. Odwrócił się i zobaczył tajemniczego mężczyznę w garniturze, który siedział w ostatnim rzędzie. Panie Tomaszu Kowalski, odezwał się mężczyzna z delikatnym uśmiechem. Jestem Marek Wiśniewski, prawnik pani Heleny. Czy moglibyśmy porozmawiać na osobności? Gdy znaleźli się w pustym pokoju bocznym, pan Wiśniewski wyciągnął z aktówki kopertę. Gratuluję, powiedział, podając mu kopertę. Właśnie zdałeś jej ostatni test. Tomasz otworzył kopertę drżącymi dłońmi. Wewnątrz znajdował się list napisany charakterystycznym, ostrym pismem babci oraz dokumenty prawne. Drogi Tomaszu, czytał z niedowierzaniem, jeśli czytasz ten list, oznacza to, że jako jedyny z rodziny miałeś odwagę i przyzwoitość, by powiedzieć o mnie dobre słowo na moim pogrzebie. Być może było to kłamstwo. Nie miałam dla ciebie wiele ciepła za życia, ale było to kłamstwo wypowiedziane z szacunku dla człowieka, nie dla jego pieniędzy. Tomasz musiał przerwać czytanie, by złapać oddech. Przez całe życie otaczali mnie ludzie, którzy patrzyli na mnie jak na bankomat. Moja rodzina odwiedzała mnie tylko wtedy, gdy czegoś potrzebowali. Nikt nie widział we mnie człowieka, z wyjątkiem ciebie. Ty jeden traktowałeś mnie z godnością, nawet jeśli nie byliśmy blisko. Z tego powodu zostawiam ci cały swój majątek wart 8 milionów złotych. Użyj go mądrze. Nie pozwól, by pieniądze zmieniły cię w osobę, którą wszyscy myśleli, że jestem. PS. W mojej bibliotece znajdziesz album ze zdjęciami. Możesz być zaskoczony jego zawartością. Tomasz spojrzał na prawnika z niedowierzaniem. To niemożliwe, wyszeptał. Pan Wiśniewski uśmiechnął się lekko. Pani Helena była bardzo specyficzną osobą, panie Kowalski. Przez lata obserwowała swoją rodzinę, testowała ich, sprawdzała ich intencje. Pan jako jedyny nigdy nie próbował jej wykorzystać. I chociaż nie mieliście bliskich relacji, szanowała pana za to. Kilka dni później Tomasz znalazł we wspomnianym albumie zdjęcia z całego swojego życia. Od dzieciństwa, przez studia, aż po jego pierwszy dzień w pracy jako nauczyciel. Helena śledziła jego życie z daleka, zbierała wycinki z gazet o jego osiągnięciach, przechowywała programy szkolnych przedstawień, w których brał udział. Na ostatniej stronie albumu była pojedyncza kartka z odręczną notatką.
Tomaszu, być może nie umiałam kochać tak, jak powinnam, ale zawsze byłam z ciebie dumna. Przepraszam, że nie potrafiłam ci tego powiedzieć, gdy jeszcze żyłam. Helena. Tomasz zrozumiał, że fikcyjna historia, którą opowiedział na pogrzebie, zawierała więcej prawdy, niż mógł przypuszczać. Helena Nowak była dokładnie tym, kim ją opisał. Kobietą, która za maską chłodu i surowości ukrywała serce pełne niewypowiedzianych uczuć. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, zostawić lajka i podzielić się swoimi refleksjami w komentarzach. Dzięki twojemu wsparciu możemy tworzyć więcej takich poruszających opowieści, które przypominają nam, że za każdą trudną relacją może kryć się historia warta odkrycia.